Witajcie, kochani. Zapraszam na króciutkiego live'a, w którym chciałbym powiedzieć o ruszającym w październiku, dziewiętnastego października, kursie nauczycielskim Kundalini Jogi. Zapraszam. Kurs nazywa się Nauczyciel Nowej Ziemi. No właśnie, kochani. Co to znaczy? Kim jest ta tajemnicza osoba, którą e, nazwałem Nauczyciel Nowej Ziemi? Ja tak troszeczkę zwlekam, bo może patrzę, ktoś jeszcze e, powoli dołącza do naszego live'a. Kochani, dla mnie to nie jest po prostu nauczyciel jogi. Oczywiście mamy w dzisiejszy, na dzisiejszy dzień mamy kilka kursów nauczycielskich Kundalini Jogi w Polsce. Są, jedne z nich są lepsze, drugie są gorsze. Nie ja ich będę oceniał. Ja myślę, że ci, co byli, uczestniczyli, wiedzą. Ja też kiedyś swój kurs nauczycielski kończyłem w dwa tysiące ósmym roku. Natomiast dla mnie ten kurs, który ja proponuję, to jest już trzecia edycja kursu. Ten kurs, który proponuję, nie jest po prostu kursem nauczycielskim. To jest kurs osobistej transformacji. Ponieważ nauczyciel Nowej Ziemi to nie jest tylko nauczyciel jogi. To jest taka osoba, która rozumie i umie żyć w harmonii z Ziemią, z Matką Ziemią, z kosmosem. To jest taki ktoś, kto wie, jak pracować z energiami tych czasów. I dzięki temu pomaga sobie i innym przechodzić przez te wyzwania, te lekcje, które obecnie mają miejsce na naszej planecie. Ponieważ nasz świat dzisiaj potrzebuje coraz więcej takich ludzi. Nazwijmy ich, możemy ich nazwać przewodnikami światła, możemy ich nazwać nauczycielami Nowej Ziemi. Potrzebujemy ich więcej niż kiedykolwiek wcześniej. I bycie takim nauczycielem to nie jest tylko zdobycie wiedzy o tym, czym jest joga, jak prowadzić zajęcia, jakie są krije, jakie są praktyki. To nie jest tylko nawet zdobycie doświadczenia własnego dzięki swojej praktyce. Nauczyciel, prawdziwy nauczyciel, To jest ktoś, kto sam przeszedł osobistą, głęboką transformację. Mówi się, w, że w rozwoju duchowym zawsze przychodzi taki moment, kiedy stajesz u wrót tak zwanej cienistej doliny. I większość ludzi, którzy w-, znajdzie, która znajdzie się w tym miejscu u wrót swojej cienistej doliny, natychmiast odwraca się i zmyka, gdzie pieprz rośnie. Nauczyciel Nowej Ziemi to ktoś, kto przeszedł swoją cienistą dolinę, zintegrował ją, to co Jung nazywa swoim cieniem. Przebudził swoją wewnętrzną siłę, wewnętrzną mądrość i dopiero wtedy możemy przekazać tą naszą mądrość, tą naszą siłę innym. Tak więc to jest ta osoba. Prawdziwy nauczyciel potrafi tą harmonię wewnętrzną usłyszeć i zamanifestować ją poprzez siebie w swoim życiu i też poprzez nawet samą obecność potrafi mm, zmieniać innych, transformować innych. Tym dla mnie jest ktoś, kto jest nauczycielem Nowej Ziemi. I na taki kurs, kochani, was zapraszam. Natomiast czy można taką transformację przejść szybko, taki proces? Oczywiście, że nie. Na to potrzeba trochę czasu. Czasami potrzeba na to rok, czasami więcej. Ja proponuję rok. W wielu przypadkach ten rok wystarcza, ale często jeszcze ten proces toczy się dalej. Natomiast proces, który jest na kursie, trwa rok czasu, rok codziennej praktyki w polu nauczyciela, w moim polu. Od momentu, kiedy zapisujecie się na kurs, już to pole zaczyna działać. I jest to proces w grupie wzajemnie wspierających się osób. Na takim kursie zawiązują się naprawdę prawdziwe przyjaźnie. Także, kochani, przez cały rok będziemy uzdrawiać każdego, kto dołączy do programu. Grupa już się zbiera, jest już całkiem duża grupa fantastycznych dusz, fantastycznych osób. Co będziemy robić na tym kursie? Informacje są podlinkowane tutaj na live'ie, na Instagramie. Zajrzyjcie sobie na moją stronę W W W, skąd jest link do, do opisu kursu. Przede wszystkim to, co ja, to, co ja zawsze robię, zanim ktoś dołączy, dołączy do kursu, ja zawsze przeprowadzam z taką osobą rozmowę przynajmniej telefoniczną, gdzie bardzo uczciwie uprzedzam, że jest to naprawdę głęboka transformacja, że jeśli jesteś gotowa, gotowy, żeby twoje życie zmieniło się w stu procentach, to zapraszam. Ja z radością cię w tym poprowadzę. Przez cały rok będziemy prowadzić, będziemy praktykować tak zwaną Mahariddhi Siddhi Kriyę. Co to jest? To jest, kochani, dla mnie najdoskonalsza praktyka w Kundalini Jodze. Praktyka, która zajmuje rok czasu, która jest praktyką na prosperity w szerokim sensie tego słowa. Przez rok, w ciągu roku zmieniamy kriję, zmieniamy medytację, robimy trzy tak zwane zielone krije, dziewięć medytacji plus praktykę kończącą, zamykającą cały proces. Każda z dziewięciu medytacji działa na inny, na, pracuje z innym aspektem naszego umysłu. Jest to głęboko transformująca praktyka, także nawet sama Mahariddhi Siddhi Kriya zmienia życie. Oczywiście na kursie poznacie wszystkie techniki Kundalini Jogi, podstawowe, wszystkie tematy związane z Kundalini Jogą. Na kursie również będziemy się uczyć medytacji i uzdrawiania. Jest, słuchajcie, kochani, w Kundalini Jodze taka technika, która nazywa się Satnam Rasayan. Jest też technika, która nazywa się Meditative Healing. W różnych tradycjach duchowych podobne techniki są. Na czym te techniki polegają? Polegają na uzdrawianiu w stanie medytacyjnym. I o ile są dodatkowe kursy, na których uczy się na przykład Satnam Rasayan czy Meditative Healing, o tyle tutaj na kursie nauczycielskim Nauczyciel Nowej Ziemi przez rok czasu dostaniecie u mnie dwa stopnie tego, co, czego się uczy na <clears throat> kursach Satnam Rasayan. To znaczy nauczycie się wchodzić w głęboką, w głębokie pole medytacyjne, w głęboki stan medytacyjny, uzdrawiać i stosować różne techniki przy tym uzdrawianiu. Dzięki temu też nauczycie się utrzymywać pole medytacyjne, czuć pole grupy podczas prowadzenia zajęć Kundalini Jogi. I rodzynkiem na torcie jest program oczyszczenia, detoksu, odmłodzenia umysłu i ciała, zakończony procesem pranicznym w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kochani, ja wiem, że proces praniczny, spotkałem się z takimi opiniami kogoś, kto powiedział do mnie, wiesz, ja nie poszedłem do ciebie na kurs, bo się przestraszyłem procesu pranicznego. Tak, kochani, proces praniczny dla mnie jest sprawdzianem tego, czy wy jesteście gotowi na to, żeby być nauczycielem. Przy czym to nie jest tak, że wchodzimy w proces praniczny z marszu, my się do tego procesu pranicznego przygotowujemy przez dziesięć miesięcy. W różny sposób przygotowujemy się przy pomocy diet, przy pomocy różnych technik oczyszczających, po to, żeby ten proces przeszedł gładko, bezpiecznie. Minimalne wymagania, taki klasyczny proces praniczny to jest siedem dni bez jedzenia i bez wody. Natomiast minimalne wymagania ode mnie to jest pięć dni na wodzie. Kochani, nie jest to żaden lot w kosmos, natomiast jest pięć dni na wodzie to jest tradycyjna jogiczna praktyka i każdy, myślę, nauczyciel jogi przynajmniej raz w życiu coś takiego powinien przejść. Natomiast powiem tak, nad tym, na poprzednim roku na kursie, który prowadziłem, większość osób zrobiła przynajmniej pięć dni pranicznych, a było, była grupka osób, która zrobiła siedem dni pranicznych. Także, kochani, jest to proces, który nie ma za zadanie zrobić z was bretarian. Tutaj bardziej chodzi o przełamanie patternów w naszym umyśle, o pracę ze schematami w naszym umyśle. Oczywiście przy okazji uczymy nasze ciało innego sposobu odżywiania, tak? Ale to jest też proces, który nie tylko oczyszcza, nie tylko uzdrawia, nie tylko odmładza i to na wielu poziomach, nie tylko na poziomie fizycznym, ale to jest proces, który nas uwrażliwia, daje inne odczuwanie energii. I dopiero po przejściu procesu pranicznego i oczywiście zdaniu końcowego egzaminu możemy nazwać siebie nauczycielami Nowej Ziemi. Także bardzo serdecznie Was zapraszam. Zaczynamy dziewiętnastego października. Do piętnastego sierpnia jest niższa cena za udział w kursie. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie do mnie, dzwońcie, bądźmy w kontakcie.
Jeśli czujesz wołanie, jeśli jesteś gotowa, gotowy zmienić swoje życie, to z wielką radością Cię witam. Zapraszam. Satnam.